Żeby tych jajek na, jak najwięcej było. Czy mam jeszcze mąkę? Nie, w gospodarstwie pracuje na razie osiem rodzin.
First comes in, soon the relative sun. Rain this here, move that there, on.
Danina monarcha zwiększona? Ja muszę podatki wnieść. Aż dziwne, że muszę podatki wprowadzić. No ale no cóż, no trzeba to trzeba. Brat, już nie musisz pracować. Płótno, nie mam wełny.
This is heavier than it looks.
To mam trzy rodziny w tym składzie, nie? zero, zero. Wielkość też ma po trzy rodziny i są na tych dwóch targach.
Muszę zobaczyć zasięg, jak przyłączono. Który gdzie sięga? O to mi chodzi. Chyba nie mogę zobaczyć, co? Tu mi się nic nie chce ten zrobić. Dobra, to po prostu rozbierzemy ten kawałek. Skoro tutaj targi działają, to tutaj będziemy zaraz kombinować dalej z naszym miejscem do mieszkania. Aczkolwiek jest jeszcze miejsce na jakieś inne rodziny są. Za mało kuzła. Sprowadzimy tutaj woła. Hmm. Ten targ. Ten targ też trzeba tak z jedzeniem, z jedzeniem. Coś nie ma z opałem na przykład, ze zwykłymi towarami, ze zwykłymi towarami, ze zwykłymi towarami. A nie, jest też stragan z jedzeniem, stragan ze zwykłymi, stragan ze zwykłymi. A nie mogę kazać jednej rodzinie na przykład stąd? Powiedzmy. Ogranicz obszar. Nie. A mogę jednej rodzinie wyznaczyć obszar? Ale to usunąłem tego. A to co jest? Stragan z jedzeniem, stragan z jedzeniem. Czyli do składu zwykłego by się przydała jeszcze jedna rodzina. Tak? Dobra, na razie dam sześć rodzin. Tu pracuję trzy. Zobaczymy, czy coś się zmieni.
Czekaj, to może nie będziemy tutaj butów. A nie wiem, buty muszą być. Hmm. No opału mam bardzo dużo.
On and on.
Słuchajcie, na razie sobie jedną rodzinę stąd zwolnię. Damy jeszcze dwie chaty rybackie tutaj. Dwie chaty. Dwie rodziny do chaty rybackich, o to mi chodziło. Wraca się nowa rodzina, to od razu pójdzie do chaty rybackiej. Jak to wygląda z jedzeniem? Mamy jaja, mamy chleb, mamy ryby. Czy ten chleb się jeszcze utrzyma? Gdybym chciał to na trzeci, jedzenie zainteresowanie dwa typy. Ja nie rozumiem. Stragan z jedzeniem porzucono. Tu są ryby same. Tu są po trzy. Ty by tutaj musiał kolejny kościół wybudować? Hmm. Chata drwala. Nie gadaj.
Tartak, drwale. Dobra, stop. <laughs> Stop, stop. Rozbierz. Rozbierz to. Dobra, i teraz tak, obóz drwali na szybkości. Jakim ja jestem idiotą. Ja pierdolę.
There, on.
Jest już poziom kościoła, dobra, po prostu się wprowadzili. No i nie mam tego drewna właśnie, nie mam tego drewna, ale zaraz to naprawimy. Jezu, ja dałem chaty, ja się dziwię, co? Dlatego tyle mam tyle drewna opałowego. Tu już nie wracają te trzy rodziny. Czy ja sprzedawałem narzędzia wcześniej? Skóry zwierzęce po czternaście, ziarno, słód, sztaba, przędza, wywóz, ale tak też do stu pięćdziesięciu. Drewno opałowe nie chcę na razie. Węgiel drzewny też nie, skóra też. To są duże transakcje już, dobra. Mm, jedzenie. Mam ryby. Kiełbasy, tylko duża transakcja. Pszenica, żyto. Tylko ja chciałem... O, narzędzia. Ja mam cenę przywozu. A jakbym chciał wywóz po sześć. Jakbym chciał powiedzmy do piętnastu i rozpoczął produkcję z powrotem yy, młotków. Danina monarcha zwiększona. To spróbuję jeszcze obóz drwali.
Już coś zebrałem? A, trzydzieści dwa jęczmienia.
Poor quality.
Niech to pracuje.
Why do I
Hmm. Cześć, jeszcze muszę napić aż kawy. Bo totalnie nie mam pomysłu, nie? Totalnie. Jakbym chciał farmę, nie? Tutaj mamy pszenica. Nawet by coś spoko rosła. Troszkę gorzej niż tu, ale... Żyzność pod len. Nie mam w ogóle jęczmień, też nie żyto. O! No to tutaj byśmy to musieli już pobudować. Bo tak, ten obóz drwali by się przydał zaraz usunąć i wybudujemy kolejny gdzieś. Mm. Wiecie co? Nie, na razie tutaj zrobimy coś takiego. I rozbierzemy to. Czy ja mogę dla tego gospodarstwa...
Bo nie, po prostu nie dam, tylko zbuduję jeszcze kolejne gospodarstwo. I co to jest? O tu ja mogę przydzielić w ogóle zwierzęta. Więc w sumie
This is heavier than it looks.
wybudujemy sobie jeszcze cztery. Żeby już tych zwierząt pociągowych nie mieli najwięcej. O. Dobra, jak mi wybuduję tutaj y, te małe stajnie, to ja bym sobie z tego, wiecie co zrobił? Y, że tak to powiem, y, te przedziały do gospodarstw i tak dalej. To ten plan. No, mam trzydzieści dwa jęczmienia. Pszenica, glina, ziarno, mam czterdzieści dziewięć. Z ziarna można zrobić mąkę, tak? Na razie ten piec chlebowy i młyn sobie rozbierzemy. Ja sobie postawię tutaj. Szkoda mi tutaj tego miejsca, nie wiem co tutaj zbytnio wcisnąć. Mm, tak, młyn?
Gave the old ox a handful of
Aha, bo tam była dobra wydajność tego młyna. To, to niech będzie młyn
Roderick sighed.
z tej strony i piec chlebowy damy też z tej strony, bo bliżej spi-, yy, spichlerza tu, a nie aż tak tutaj naokoło będą musieli chodzić. I składowisko dwudziestu sześciu tych, dobra. Rolnictwo i gospodarstwo. Wybudujemy gospodarstwo sobie tutaj. Teraz tak, czy ja mogę usunąć drogę?
Dobra. Pole uprawne pod pszenicę.
This is heavier than it looks. Show me Bristle London wants
No i ta droga. Mogę to usunąć? Czy nie za bardzo? Chyba nie za bardzo, co?
Step right up and sample.
Come one, come all. Feast your eyes on our fine selection.
Budowa. Pole uprawne jeszcze. Przejść dotąd. Dotąd. Drogę wybuduję i tutaj niech będzie też jedno pole. I tutaj kolejne. Przemy-, znaczy ten, rolniczo będziemy bardzo rozwinięci tutaj miastem. Opodatkowanie, opodatkowanie. Więc tak. Odkrywka. Czy może pracować na niższym? Kuźnia wymaga opału do działania. Zapas opału dam sobie na dziesięć. Albo piętnaście. dwanaście. Filmarka. Niech funkcjonuje. Dobra, zrobimy tak. Raz, dwa.